Hej Sam, nie tak szybko. O, to dla mnie za szybko. Ach, nie przesadzaj, szefie. Oj, o, co to leżało na drodze? Spójrz, tam coś jest wielkiego. <laughs> Oczywiście, że coś wielkiego. Kinder Niespodzianka dla dzieciaków. Sam spójrz. O, faktycznie. <laughs> No, faktycznie, faktycznie. I my otworzymy tę Kinder Niespodziankę i zobaczymy, co znajduje się w środku. Uhuhu. Jakby powiedział Mikołaj. O, coś w woreczku. Przeważnie te zabawki nie są w woreczkach, ale tu akurat mamy w woreczku. Co to jest? Jakiś taki grzybek chodzący? A, w woreczku, bo można nim malować, tak? O, ten woreczek już jest gdzieś otwarty. A nie. To nie było w woreczku, ale to w woreczku. Okej. Dzień dobry, jestem pan... Pan, pan. A tam głowę można jakoś ściągać, tak? Głowę można ściągać. A co tam on? Palca wkłada? Jak to ściągnąć mu tą głowę? Tu? Boże. Ja nie wiem, jak to ściągnąć. Tak mocno jest włożone. Ach, tu z boku jakoś pokazują. Żeby tu z boku. O Jezus. Tak, zobaczcie. Tutaj pokazują, że z boku, czyli... Okej, moment. Troszkę to inaczej wygląda, ale... To nie schodzi. Jak to ma... Jezus. Jakieś małe dziecko otworzyć. A teraz coś tam chyba. Boże. Jezus, jak wy robicie te zabawki, że nie można tego ściągnąć. Byście się wstydzili.
Bo ja nie mam pojęcia, jak to się ściąga. To naprawdę jest bardzo ciężko. No, bardzo przepraszam, nie pokażę wam, jak maluję ten, ten tutaj ludzik, ale widzicie, jakoś można nim namalować. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro na B B T V Super Bajki.